To samo. Trzeba w każdą stronę pozginać.
Ale fajnie. Ale fajnie, jaka umiejętność.
A żabę umiecie?
Dziękuję bardzo.
Żabę już, już nie, już zapomniałem, jak się to robi.
Też umiałem.
Zepsułeś to!
Jeszcze skakała nawet.
Patrz, co ja zrobiłem.
Jako niebo, żabę, to to się tak strzela, no nie?
Tak, tak, tak.
Było, było. Samolot to normalne.
Tak, samoloty to... Trzymaj troszkę, tak? No, składamy, składamy, składamy. Dobrze było. Do góry. Tro... Oj. A to nic nie szkodzi w sumie. Otwieramy. I składamy na bok. O tak, tak, tak. Trzymam ci tu rożek i zaginamy. Otwieramy. Znów na połówkę.
Chcesz coś złożyć? Serduszko, motylka.
I teraz robi się trudniej. Musimy schować ten rożek do środka.
Taki, taka wielkość motylka
Trzeba odwrotnie.
Mhm.
może być?
O, trzeba tutaj otworzyć.
Musisz złożyć papier.
I trzeba tutaj docisnąć.
Wygrałem!
Zacisnąć.
Wszystkie owoce, wszystkie!
O, super. I z tej strony tak samo. O, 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 super.
Żeby taki trójkąt powstał.
Teraz mamy stożek.
Popatrz, co Iza zrobiła.
Odwrotnie sobie połóż.
I teraz rozkładamy.
O, tak do siebie daj.
I mamy taki, takie krzyż, nie?
I zaginamy go do góry.
I teraz składamy w tą stronę.
Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze dalej. Wyżej, wyżej, wyżej.
Musi wystawać ten czubek.
Musi troszkę wystawać, tak.
I teraz tak robimy prostokąt, żeby był prosty.
O, super. Otwieramy.
Nie, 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 zagięty musi.
Zagięty. O. Otwieramy. I tutaj, nie, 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 nie.
Teraz złożyliśmy, widzisz, w tą stronę.
Tutaj paluszka włóż. Daj tu paluszka.
Teraz sobie odwróć i w drugą.
O.
O, tą karteczkę
Żeby się otworzyło. I zaginamy to tak. Oj. O.
Ostatniej?
Tak.
I teraz mamy zgięte w każdym
Żeby tak było. O, tak jak ty masz.
Odwrócimy.
O.
O, i teraz te takie trójkąciki, ty też masz takie, prawda?
I teraz robimy tak.
Chwyć sobie tak jak ja.
Do góry. Składamy to w ten sposób, tak.
Sobie kciukiem tutaj sobie chwyć, o. Widzisz? I masz, jak dotkniesz, to masz się robi
Teraz w tą stronę.
I ten trójkącik wkładamy, o, tak.
O, tutaj. Ty posz. O.
Pokaż, zobaczymy. O, tak.
I teraz nożyczkami
I drugą stronę robimy tak samo.
rozcinamy.
O.
Tutaj.
Tutaj w tą górę.
O tak. Super. I tutaj jak mamy to, po prostu chowamy.
Nie?
Całkiem, całkiem pod karteczkę. Całkiem do środka. O.
Dobra.
O tak.
I teraz tak.
Odwracamy.
I troszeczkę.
I zaginamy znowu roż-, rożek do góry. O tak.
I teraz jak masz... O, odwracasz sobie tak.
I zaginamy.
Robisz sobie taki dziubek.
Odwrotnie. O.
Dokładnie.
Motylek jest.
I teraz odwróć sobie w tą stronę.
Piękna.
I teraz popatrz.